Działają cztery imperia od 1000 lat, a może nawet dłużej.
No.
Pierwsze imperium, które tutaj przyszło, to byli żydowscy łapacze niewolników i oni tutaj są od 1500 lat, jak nie dłużej. To jest pierwsze imperium, które się zmieniło. Przez pewien czas działali pod przykrywką jakichś tam braci polskich, potem działali pod przykrywką jakichś masonów. To są Żydzi, oni mają swoje imperium. Nie cesarstwo rzymskie tutaj do nas trafiło pierwsze, ale jego reprezentant, czyli handlarze niewolników i oni, nie było jeszcze w Polsce kościołów. Pierwsza cywilizacja, jaka tutaj była, to były faktorie żydowskie, które łapały Słowian i spławiały do Pragi czeskiej, a potem już jeszcze dalej.
No.
Takie są fakty.
Eugeniuszu, wyraziłeś się, że w obecnej sytuacji zostałbyś Volksdeutschem.
Dalej, zaraz, chwileczkę, drugie imperium, które tutaj przyszło, to byli Niemcy. Trzecie imperium, poważna siła, która tutaj przyszła, to była Ruś. I czwarte imperium to jest Kościół katolicki, z którym jesteśmy sprzymierzeni od 1000 lat, ale też w pewnych sytuacjach nasz przyjaciel, matka nasza, Kościół Święty nas sprzedaje. I teraz jest tak, że na razie mamy do czynienia, że trzy imperia, niemieckie, ruskie i żydowskie, czytaj Stany Zjednoczone, które już dzisiaj się nazywają terytorium zamorskim Izraela. To nie jest śmieszna nazwa, to jest faktyczna nazwa, to oddaje, co to są Stany Zjednoczone.
Kolonia.
Dzisiaj te trzy mocarstwa są sprzymierzone, natomiast trzeba ocenić, jaka jest siła tych mocarstw. Najmocniejsi są Żydzi, drudzy pod względem siły są Rosjanie, trzeci są Niemcy. Zgodnie z doktryną narodową, jeżeli mamy takie przymierze przeciwko nam, potrójne, nie wolno wykonywać gwałtownych ruchów, bo się na pewno przegra.
To być Polakami.
Trzeba liczyć na jakieś tarcia, jakieś spory między nimi. Mnie się wydaje, że będziemy mieli do czynienia z jakąś próbą wyemancypowania się i umocnienia cesarstwa niemieckiego, czyli no, siły niemieckiej. Proszę pamiętać, że Niemcy są spacyfikowane od 1945 roku przez Żydów, no, przez Amerykanów. Tam są wojska żydowskie, czytaj amerykańskie. I Niemcy chcieliby się tego wojska pozbyć, ale z drugiej strony, jak Niemcy się pozbędą wojsk amerykańskich, będą poszukiwali sojuszników w Europie. I takim sojusznikiem dla Niemców będzie Francja i prawdopodobnie Polska. Być
No.
może wtedy trzeba będzie poprzeć Niemców. Obserwujmy sytuację, co się dzieje z wojskami amerykańskimi w Niemczech. Jeżeli zauważymy, że Niemcy pozbywają się Amerykanów, powinniśmy im wtedy zaproponować, że my będziemy im pomagali, my będziemy Niemcom pomagali bronić się przed zalewem rosyjskiego Mocarstwa.
Myślę, że to tak nie będzie i kierunek nasz powinien iść w budowanie polskiego imperium, które sięgało daleko na zachód i wiadomo, gdzie Chrobry stawiał granice. Niemcy powinni nam wrócić nasze tereny po Łabę, z Berlinem, z w ogóle tutaj prawie po Hamburg.
Polska po Łabę. Piękny pomysł. Tak jest.
Tam jest nasza granica, a do tego czasu, zanim wrócą, niech nam płacą formę rekompensaty za używanie właśnie naszych terenów. Naszej siły słowiańskiej, bo trzeba wiedzieć, że 20% Niemców ma korzenie słowiańskie. I tyle. I chciejmy Polski wielkiej, a nie Polski zależnej od obcych. To jest takie moje przesłanie, trochę inne niż doktora Sendeckiego.
Dla Telewizji Narodowej mówił Bartłomiej Kurzeja i Eugeniusz Sendecki.
Właśnie. No i tyle.